Testy dynamiczne to bardzo ciekawa możliwość, którą daje nam framework JUnit. Działają one w runtime i pozwalają nam realizować elastycznie testy, które możemy parametryzować w nieograniczony sposób, a całość kodu, który zajmuje się testowaniem, zapisywać w wygodnej formie znanej Ci z używania strumieni w języku Java. Żeby napisać test dynamiczny, musisz przygotować metodę, która będzie oznaczona anotacją test factory i która będzie zwracać na przykład typ strumień elementów typu Dynamic Test. Następnie w ciele takiej metody, po ustaleniu tego, co zamierzasz testować, najczęściej w postaci strumienia, realizujesz test dynamiczny za pomocą statycznej metody Dynamic Test, która jako argument przyjmuje implementację interfejsu Executable, gdzie znajdziesz test właściwy kolejnego elementu. Oczywiście jest to tylko jedna z wielu implementacji, które możemy w ramach testów dynamicznych uzyskać, dlatego zapoznaj się z dokumentacją i używaj testy dynamiczne w Twojej aplikacji. Jeżeli chcesz profesjonalnie uczyć się języka Java, zajrzyj na km-programs.pl.